Witam ponownie. Postanowiłem wymienić kółeczko w przerzutce, gdyż stare kółeczko, jak widać, jest zaostrzone jak kolce. I takie kółeczko od przerzutki powinniśmy wymieniać regularnie, bo już wtedy źle przerzuca biegi przerzutka tylnia i ma to duże znaczenie na komfort jazdy, na jakość jazdy. Dlatego to kółeczko warto zachować, bo części takie jak tulejka wewnętrzna czy blaszki zewnętrzne mogą nam się kiedyś przydać. Taki kółeczek mam już kilka. Wymieniam na nowe, czyli tutaj te ząbki widać nie są starte w ogóle. Z grubsza jak to zrobić najszybciej. Bierzemy dwie blaszki, które tutaj są z jednej i z drugiej strony. Przytrzymujemy. Ważne, żeby ono lekko chodziło, obracało się luźno. Zakładamy na łańcuch i przykładamy tak, żeby można było wkręcić śrubkę. A jeszcze jedna uwaga. Na koniec śrubki warto dać trochę lakieru bądź kleju do śrub. Ma to znaczenie, gdyż będzie wtedy śruba lepiej trzymać. Dlatego daję trochę lakieru takiego do paznokci, akurat co mam w domu, na koniec śrubki i zakładam. Można to zrobić samemu w domu szybko. Zaoszczędzisz czas i pieniądze na serwis rowerowy. Sprawdzamy, czy kółeczko działa lekko, czy te blaszki tutaj dobrze siadły, nie przyblokowały kółka. Wygląda na to, że działa bez problemu. Lekko się obraca. O, gotowa. Do widzenia.